Siema, z tej strony Patryk z Shiny Garage. Jest dziś bardzo zimno, ale my się nie poddajemy. Postanowiliśmy nakręcić dla Was kolejną część naszego filmu z cyklu Tips and Tricks. Dzisiaj pokażemy Wam, jak działa D-tox, czyli nasz produkt do usuwania metalicznych zabrudzeń.
Cześć, z tej strony Wojtek. Dzisiaj opowiem Wam kilka słów na temat D-toxa, naszego produktu do usuwania metalicznych zanieczyszczeń. Jest to jeden z trzech etapów dekontaminacji. Czym się charakteryzuje d-tox? Jest to produkt o żelowej konsystencji, przez co bardzo długo leży na lakierze i oddziałuje na te zanieczyszczenia metaliczne. Jeden z szybciej reagujących na rynku, bardzo skuteczny. To co, przejdziemy teraz do aplikacji, zobaczycie, jak produkt radzi sobie z tymi niewielkimi zabrudzeniami, które znajdują się na lakierze. Okay. D-tox aplikujemy na czystą, suchą powierzchnię po uprzednim umyciu lakieru pre-washem bądź naszą pianą. Niewielka ilość produktu rozprowadzana równomiernie na dany element. Widzicie, że produkt jest naprawdę gęsty, nie spływa od razu z lakieru, przez co dużo dłużej oddziałuje na te zanieczyszczenia. E, zaraz zobaczycie pierwszą, pierwsze reakcje, czyli zmianę, zmianę koloru. E, preparat działa, rozkłada metaliczne zanieczyszczenia. Metaliczne zanieczyszczenia to głównie e, opiłki z klocków hamulcowych, e, często e, auta, które stoją przy nasypach kolejowych, e, również e, lakier pokryty jest takim delikatnym, chropowatym nalotem. To są właśnie metaliczne zanieczyszczenia, z którymi najpierw próbujemy sobie poradzić przy pomocy produktu typu Deironizer, w tym przypadku d-tox. Jak widzicie, produkt usunął wszystkie metaliczne zanieczyszczenia z lakieru. Jeżeli po pierwszej aplikacji zauważycie, że coś jeszcze z metalicznych zanieczyszczeń zostało, po prostu ją ponówcie, tak, żeby uniknąć konieczności używania glinki. Glinka jest ostatecznością. Tutaj używaliśmy jeszcze atomizera starego typu z za krótkim gwintem. Pojawiały się sytuacje, gdzie atomizer spadał z butelki, dlatego zdecydowaliśmy się znaleźć rozwiązanie i we współpracy z producentem przygotowaliśmy atomizer o e, dłuższym gwincie. Już niedługo pojawi się w produktach d-tox czy, czy Monster.